Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy sobie coś na specjalną okazję. Będzie to woda na makaron, tak więc zapraszam. Ja tutaj mam litr wody i do litra wody wrzucam dwie łyżki soli, dość dużo soli. I słuchajcie, wodę. Niech ona się pogotuje, niech będzie lekko twarda i gotujemy, no, na gazie, idealnie się sprawdza, przez około 2 godziny. Nie mamy dla niej litości. Zapomniałem jeszcze dodać wodę. Fantastycznie pachnie i doprawiamy. Smakujemy. Czego nam tu jeszcze brakuje? Brakuje na pewno soli. Gotuję i w ten oto właśnie sposób powstaje nam woda na makaron. Naprawdę pięknie pachnie. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję bardzo. Życzę smacznego.